Twoje włosy wypadają, a ty możliwe, że nawet nie wiesz dlaczego, dopóki nie będzie za późno. Każdego dnia podejmujesz decyzje, które powoli niszczą twoje mieszki włosów od wewnątrz. A najgorsza część to to, że możliwe, że myślisz, iż jesz zdrowo. Teraz, w tym momencie, twoja skóra głowy woła o pomoc, ale nie słyszysz jej, ponieważ uszkodzenie następuje po cichu, stopniowo, aż pewnego dnia patrzysz w lustro i zastanawiasz się, gdzie podziały się wszystkie twoje włosy. Prawda jest taka, że wypadanie włosów to nie tylko genetyka czy wiek. To kwestia tego, co karmisz swoje ciało każdego dnia. I większość ludzi robi to całkowicie źle. Ale tutaj jest haczyk. Zamierzam ujawnić 7 konkretnych potraw, które mogą dosłownie przywrócić do życia umierające mieszki włosów, odwrócić ścieńczenie i wyzwolić nowy wzrost w sposób, który cię zaszokuje. To nie chodzi o drogie zabiegi czy cudowne produkty. To chodzi o prawdziwą żywność, która działa na poziomie komórkowym, aby przekształcić twoje włosy od korzeni do góry. Ale musisz obejrzeć do samego końca, ponieważ liczę od numeru 7. A najpotężniejsza potrawa przywracająca włosy jest zarezerwowana na koniec. Zanim zagłębimy się, naciśnij przycisk Lubię to teraz i zostaw komentarz mówiący mi swój wiek, abyśmy mogli wspólnie zbudować tę społeczność zdrowotną. Zacznijmy od numeru 7. I ten punkt cię zaskoczy, ponieważ większość ludzi nie ma pojęcia, jak potężny jest to dla regeneracji włosów. Mówimy o kolagenie, konkretnie 10 gramach peptydów kolagenu dziennie. I to nie jest tylko kolejny modny suplement. To faktyczny budulec, którego twoje włosy desperacko potrzebują, aby przeżyć. Oto co się dzieje teraz wewnątrz twojego ciała. Twoje włosy składają się głównie z białka zwanego keratyną. Ale aby efektywnie produkować keratynę, twoje ciało potrzebuje konkretnych aminokwasów, szczególnie glicyny i proliny. A kolagen jest absolutnie pełen obu w ogromnych ilościach. Kiedy konsumują peptydy kolagenu, zasadniczo dajesz swoim mieszkom włosów dokładne surowce, których potrzebują do konstruowania silnych, odpornych włosów od wewnątrz na zewnątrz. Glicyna w kolagenie nie tylko wspiera strukturę włosów. Ona faktycznie pomaga twojemu ciału produkować więcej kolagenu naturalnie, tworząc tę niesamowitą cyklicę wzmacniania włosów, która buduje się sama w sobie w czasie. Prolina działa ramię w ramię z glicyną, aby utworzyć strukturalny framework twoich włosów, czyniąc każdy włos bardziej elastycznym, ale odpornym na łamanie, co oznacza mniej włosów w Twoim grzebieniu i więcej włosów na Twojej głowie, gdzie powinny być. Ale tutaj robi się naprawdę interesująco. Kolagen nie tylko wspiera Twoje istniejące włosy. Faktycznie wspiera środowisko skóry głowy, w którym rosną nowe włosy, poprawiając przepływ krwi i dostarczając składniki odżywcze bezpośrednio do uśpionych mieszków, które były głodne prawidłowego odżywienia. Kluczem jest konsekwencja. Ponieważ kolagen działa kumulatywnie w Twoim systemie, musisz osiągnąć 10-gramowy limit codziennie. Czy to poprzez wysokiej jakości proszek zmieszany z poranną kawą lub smoothie, czy poprzez bogatą kolagenem zupę kostną. Większość ludzi popełnia błąd, biorąc kolagen sporadycznie lub w zbyt małych ilościach, aby zrobić różnicę. Ale kiedy zobowiąż się do 10 gramów każdego dnia, zauważysz małe włosy kiełkujące wzdłuż linii włosów w ciągu 8 do 12 tygodni, a twoje istniejące włosy będą się czuć grubsze i silniejsze niż przez lata. Teraz przejdźmy do numeru 6. I tutaj staje się naprawdę emocjonująco, ponieważ ta kategoria żywności to coś, co możliwe, że już masz w kuchni, ale nie jesz wystarczająco dużo tego. I to są owoce bogate w witaminę C. Twoje mieszki włosów są pod stałym atakiem czegoś zwanego stresem oksydacyjnym, co jest zasadniczo uszkodzeniem komórkowym spowodowanym wolnymi rodnikami, które gromadzą się ze smogu, stresu, złej diety i właśnie normalnego starzenia. A witamina C jest jednym z najpotężniejszych antyoksydantów, które bezpośrednio neutralizują te wolne rodniki, zanim zdążą zniszczyć twoje mieszki włosów. Ale witamina C robi coś jeszcze bardziej krytycznego dla wzrostu włosów. Jest absolutnie niezbędna do produkcji kolagenu. Tak więc bez wystarczającej witaminy C twoje ciało nie może nawet wykorzystać aminokwasy z jedzenia do zbudowania kolagenu, którego potrzebują twoje włosy. Pomyśl o tym w ten sposób. Możliwe, że jesz wszystkie prawidłowe białka i bierzesz suplementy kolagenu. Ale jeśli brakuje ci witaminy C, twoje ciało dosłownie nie może złożyć te cegiełki w używalny kolagen dla twoich włosów. Poza produkcją kolagenu, witamina C dramatycznie poprawia wchłanianie żelaza z jedzenia, które jesz. A deficyt żelaza jest jedną z głównych przyczyn wypadania włosów, szczególnie u kobiet.
Tak więc, ładując się owocami bogatymi w witaminę C, faktycznie sprawiasz, że wszystkie inne potrawy zdrowe dla włosów, które jesz, działają lepiej. Najlepsze źródła to pomarańcze, truskawki, kiwi i guawy. Ale nie ignoruj papai i ananasa, które są absolutnie pełne witaminy C i zawierają dodatkowe enzymy, które wspierają ogólne wchłanianie składników odżywczych. Chcesz dążyć do co najmniej 2 porcji owoców bogatych w witaminę C dziennie. I tutaj mam profesjonalną wskazówkę. Jedz je świeże i surowe, gdy tylko możliwe, ponieważ witamina C jest wrażliwa na ciepło i degraduje się podczas gotowania. Jedna średnia pomarańcza daje Ci około 70 mg witaminy C, a filiżanka truskawek dostarcza prawie 90 mg, co oznacza, że dwie porcje łatwo umieszczają Cię znacznie powyżej zalecanego dziennego spożycia i w optymalnym zakresie dla zdrowia włosów. Co jest fascynujące, to że witamina C również pomaga Twojemu ciału radzić sobie z hormonem DHT, który jest głównym winowajcą za łysienie u zarówno mężczyzn, jak i kobiet, poprzez wspieranie zdrowego krążenia w skórze głowy i utrzymanie integralności naczyń krwionośnych, które karmią Twoje mieszki. Przechodząc w punkcie piąty, mamy ciemne liściaste warzywa. I tutaj zamierzamy poruszyć trzy absolutnie potężne substancje odżywcze, bez których Twoje włosy nie mogą przeżyć. Żelazo, folanę i dodatkową witaminę C. Wszystkie upakowane w te niesamowite warzywa. Połączenie między żelazem a wypadaniem włosów jest tak silne, że lekarze rutynowo testują na niedobór żelaza, gdy pacjenci przychodzą skarżyć się na nadmierne wypadanie. Ponieważ żelazo jest wymagane do tworzenia hemoglobiny, białka w czerwonych krwinkach, które transportuje tlen przez całe Twoje ciało, łącznie ze skórą głowy i mieszkami włosów. Kiedy Twoje mieszki nie dostają wystarczającej ilości tlenu, zasadniczo przechodzą w stan uśpienia. Przestają produkować nowe włosy, a włosy, które masz, stają się słabe, kruche i podatne na wypadanie przy najmniejszym dotyku. Ciemne liściaste warzywa, takie jak szpinak, kale, mangold i liście rzodkiewnika, to jedne z najlepszych źródeł żelaza na bazie roślin, które możesz konsumować.
A piękno polega na tym, że zawierają również witaminę C w tym samym pakiecie, która pomaga Twojemu ciału faktycznie absorbować to żelazo efektywnie. Ale żelazo to tylko początek, ponieważ te warzywa są również obfite w folanę, którą jest witamina B, która jest absolutnie krytyczna dla podziału komórek i wzrostu tkanek. A Twoje mieszki włosów to jedne z szybciej dzielących się komórek w całym Twoim ciele, stale tworzące nowe komórki, aby wcisnąć Twoje włosy w górę i wychodzące ze skóry głowy. Bez wystarczającej folanu ten szybki podział komórek dramatycznie spowalnia, prowadząc do wolniejszego wzrostu włosów i zwiększonego wypadania, ponieważ mieszki nie mogą utrzymać normalnego cyklu produkcji. Badania wiązały niedobór folanu bezpośrednio z przedwczesnym szarzeniem i wypadaniem włosów, szczególnie u ludzi pod chronicznym stresem lub tych ze złymi dietami pozbawionymi warzyw. Chcesz jeść co najmniej 2 filiżanki ciemnych, liściastych warzyw każdego dnia. A najlepszym sposobem, aby to zrobić, jest obrócanie Twoich warzyw przez cały tydzień, aby otrzymać różnorodność składników odżywczych. Szpinak jeden dzień, kale następny, potem mangold, potem rukola. Mieszanie zapewnia, że nie przegapisz żadnych konkretnych związków, które różne warzywa oferują. Wielu ludzi martwi się o surowe versus gotowane warzywa. A tutaj jest umowa. Lekkie gotowanie na parze lub rumianowanie faktycznie zwiększa biodostępność niektórych składników odżywczych, takich jak żelazo, przy jednocześnie ułatwieniu konsumpcji większych ilości. Tak więc duża sałatka jest świetna, ale gotowana strona warzyw z obiadem jest równie potężna. Teraz docieramy do numeru 4 i tutaj tłuszcz staje się najlepszym przyjacielem Twojego włosa. Mówimy o orzechach i nasionach, które dostarczają witaminy E, cynku i kwasów tłuszczowych omega-3 w tym doskonałym połączeniu, którym większość ludzi ma poważny niedobór. Zacznijmy z witaminą E, ponieważ to jest jeden z najbardziej niedocenianych składników odżywczych dla zdrowia włosów. To tłuszcz rozpuszczalny antyoksydant, który chroni Twoją skórę głowy i mieszki włosów przed uszkodzeniem oksydacyjnym, ale ma również tę wspaniałą zdolność do poprawy krążenia krwi w skórze głowy, zapewniając, że wszystkie te inne składniki odżywcze, o których mówiliśmy, faktycznie docierają do Twoich mieszków.
Badania wykazały, że ludzie z wypadaniem włosów mają znacznie niższe poziomy witaminy E w swoim systemie w porównaniu z ludźmi ze zdrowymi, pełnymi włosami. I kiedy zwiększają swoje spożycie poprzez żywność, doświadczają zauważalnych ulepszeń w gęstości włosów i szybkości wzrostu. Migdały, nasiona słonecznika i orzechy laskowe to absolutne elektrownie witaminy E. Zaledwie czwarta filiżanka nasion słonecznika daje Ci prawie 80% Twoich dziennych potrzeb witaminy E. Ale orzechy i nasiona nie zatrzymują się tutaj. Są również jednym z najlepszych źródeł cynku, minerału, który jest absolutnie krytyczny dla wzrostu i naprawy tkanek włosów. Cynk również utrzymuje gruczoły olejowe wokół Twoich mieszków w prawidłowym stanie. Niedobór cynku jest faktycznie jedną z najczęstszych przyczyn odżywczych wypadania włosów i jest szczególnie rozpowszechniony u ludzi, którzy jedzą dużo przetworzonej żywności. Nasiona dyni są szczególnie bogate w cynk razem z orzechami włoskimi i orzechami nerkowca. A piękna rzecz polega na tym, że te same potrawy również dostarczają kwasów tłuszczowych omega-3, które zmniejszają zapalenie w całym Twoim ciele, łącznie ze skórą głowy. Zapalenie to cichy zabójca włosów, ponieważ zaburza normalny cykl wzrostu Twoich mieszków, trzymając je utknięte w fazie spoczynku, zamiast aktywnie produkować nowe włosy. Omega-3 w orzechach włoskich, nasionach lnu i nasionach chia działają w celu uspokojenia tego zapalenia, jednocześnie karmiąc błony komórkowe Twoich mieszków włosów, czyniąc je bardziej podatnymi na składniki odżywcze. Chcesz jeść różnorodność orzechów i nasion każdego dnia. Dążyć do około czwartej filiżanki razem i jeśli nie jesz ryb regularnie, wtedy skup się ciężko na orzechach włoskich, nasionach lnu i nasionach chia dla tych omega-3. Jedna ważna notatka. Kup surowe lub sucho prażone orzechy i nasiona bez dodanych olejów lub soli, ponieważ mocno przetworzone wersje tracą moc odżywczą i często zawierają zapalające oleje. Przechodząc do numeru 3, mamy jaja. I tutaj musimy poruszyć biotypę, ponieważ ta witamina B jest absolutnie niezbędna do produkcji keratyny. Niedobór biotyny jest stosunkowo rzadki, ale nawet krańcowe niedobory mogą prowadzić do zauważalnego ścieńczenia i wypadania włosów. A jaja są jednym z najbogatszych naturalnych źródeł biotyny dostępnych, z większością skoncentrowaną w żółtku.
Jedno duże jajko zawiera około 10 mikrogramów biotyny i chociaż zalecane dzienne spożycie wynosi tylko 30 mikrogramów, większość ekspertów zgadza się, że optymalne korzyści zdrowotne włosów pochodzą z wyższych ilości. Ale jaja to znacznie więcej niż tylko biotyna. To pełne źródło białka zawierające wszystkie 9 niezbędnych aminokwasów, których twoje ciało potrzebuje, ale nie może produkować samo. A twoje mieszki włosów stale wykorzystują te aminokwasy do konstruowania nowych białek włosów każdej minuty każdego dnia. Jakość białka, które konsumują, bezpośrednio wpływa na jakość włosów, które mogą produkować twoje mieszki. Jaja zawierają również selen, śladowy minerał, który jest zaangażowany w aktywację enzymów, które wspierają wzrost włosów i chronią przed uszkodzeniem oksydacyjnym. I są jednym z niewielu źródeł żywności witaminy D, która odgrywa kluczową rolę w tworzeniu nowych mieszków włosów, a badania wykazują, że niedobór witaminy D jest związany z łysieniem i różnymi formami wypadania włosów. Cholin w jajach to kolejny niedoceniany składnik odżywczy dla zdrowia włosów. Jest zaangażowany w liczne procesy komórkowe, łącznie ze ścieżkami sygnałowymi, które mówią mieszkom włosów o wejściu w fazę wzrostu. Większość ludzi nie otrzymuje prawie wystarczająco choliny w swoich dietach, a jaja są jak dotąd najlepszym źródłem z jednym dużym jajkiem dostarczającym około 147 mg tego krytycznego składnika. Sposób przygotowania Twoich jaj ma znaczenie. Nadmierne gotowanie ich w bardzo wysokiej temperaturze może zniszczyć niektóre bardziej delikatne składniki odżywcze. Tak więc dążyć do miękko gotowanych, poszerowanych lub delikatnie mieszanych jaj. Chcesz jeść co najmniej 2 do 3 pełnych jaj dziennie, aby uzyskać optymalny efekt włosów. I tak pełne jaja, ponieważ żółtko to miejsce, gdzie cała biotyna, cholin, witamina D i zdrowe tłuszcze się znajdują. Teraz jesteśmy w punkcie 2. I tutaj zawartość omega-3 staje się poważna, ponieważ mówimy o tłustych rybach, takich jak łosoś, makrela i sardynki, które dostarczają te niezbędne tłuszcze w ilościach, które są po prostu niemożliwe do uzyskania z samych źródeł roślinnych.
Kwasy tłuszczowe omega-3, konkretnie EPA i DHA, są włączane bezpośrednio do błon komórkowych Twojej skóry głowy i komórek mieszków włosów, czyniąc je bardziej płynnymi, bardziej reagujące na składniki odżywcze i bardziej efektywne we wszystkich ich procesach komórkowych, łącznie ze wzrostem włosów. Te kwasy tłuszczowe są również potężnymi środkami przeciwzapalnymi, które działają systemowo w całym Twoim ciele, ale mają szczególnie silny efekt na zapalenie skóry głowy, które jest jednym z głównych kierowców ścieńczenia włosów, zarówno u mężczyzn, jak i kobiet. Kiedy regularnie jesz tłuste ryby, zasadniczo gasusisz pożar zapalenia w Twojej skórze głowy, które powoli dusiło Twoje mieszki. Ale korzyści idą daleko poza sam zapalenie. Białko w tłustych rybach jest wyjątkowo wysokiej jakości i łatwo przyswajalnym, co oznacza, że Twoje ciało może je rozbić i użyć tych aminokwasów do syntezy białka włosów prawie natychmiast. Łosoś jest szczególnie imponujący, ponieważ zawiera również astaksantynę, potężny antyoksydant, który daje rybie jej różowy kolor i zapewnia dodatkową ochronę dla Twoich mieszków włosów przed stresem oksydacyjnym. Makrela i sardynki mogą nie być tak popularne jak łosoś, ale są faktycznie bardziej gęste od składników odżywczych na wiele sposobów z jeszcze wyższymi stężeniami omega-3. Jedna porcja 3 uncji łososia zawiera około 1 do 2 gramów kwasów tłuszczowych omega-3 i chcesz dążyć do co najmniej 2 do 3 porcji tłustych ryb na tydzień. Zawartość witaminy D w tłustych rybach jest również kluczowa, ponieważ witamina D jest bezpośrednio zaangażowana w tworzenie nowych mieszków włosów, a niedobór tego witaminy został silnie powiązany z warunkami autoimmunologicznego utraty włosów. To, co czyni tłuste ryby jeszcze bardziej potężnymi, to zawartość selenu, która działa synergistycznie z omega-3 w celu wspierania funkcji tarczycy, a problemy z tarczycą są jedną z najczęstszych przyczyn wypadania włosów bez wyjaśnienia. Twoje hormony tarczycy regulują metabolizm w każdej komórce Twojego ciała, łącznie z mieszkami włosów. A gdy funkcja tarczycy jest poniżej optimum, wzrost włosów dramatycznie spowalnia i wypadanie wzrasta. Dziki, złowiony tłuste ryby jest pożądany do hodowlanego, gdy to możliwe. Ale jeśli hodowlany to wszystko, co jest dostępne, to nadal znacznie lepiej jest jeść hodowlane tłuste ryby, niż pominąć tę kategorię żywności całkowicie.
I wreszcie, przybywamy do numeru 1, absolutnie najbardziej ważna kategoria żywności dla przywrócenia Twojego włosa do życia. I to jest wysokiej jakości białko ze źródeł takich jak kurczak i jogurt grecki. Ponieważ w dniu Twoje włosy są dosłownie zrobione z białka. I nic innego nie ma znaczenia, jeśli nie konsumuje wystarczającej ilości wysokiej jakości białka, aby wspierać wzrost włosów. To tutaj tyle osób zawodzi, bez nawet tego uświadamiania sobie. Jedzą wystarczającej ilości kalorii, może nawet jedzą zdrową żywność, ale nie są nigdzie blisko ilości białka, których ich mieszki włosów potrzebują do stałego produkowania silnych, zdrowych włosów dzień za dniem. Twoje mieszki włosów są wśród najbardziej metabolicznie aktywnych tkanek w całym Twoim ciele. Stale się dzielą, stale syntetyzują nowe białka i to wymaga stałej dostawy aminokwasów z Twojej diety każdego dnia. Kiedy spożycie białka jest niewystarczające, Twoje ciało musi dokonać wyborów, gdzie rozdzielić ograniczone białko, które ma dostępne. I zgadnij, co zostaje odcięte jako pierwsze. Twoje włosy. Ponieważ ze stanowiska przetrwania włosy są nieistotne, Twoje ciało zawsze będzie priorytetowe żywych organów nad wzrostem włosów. To jest dlaczego ludzie na bardzo niskich białkowych dietach często doświadczają dramatycznego wypadania włosów kilka miesięcy później. Kurczak, szczególnie pierś kurczaka, to jeden z najchudszych i najefektywniejszych źródeł kompletnego białka, które możesz konsumować. To jest niska zawartość tłuszczu, ale pełna aminokwasów, których Twoje włosy potrzebują. Porcja 4 uncji piersi kurczaka zawiera około 35 gramów białka i jeśli jesz kurczaka 2 razy dziennie, już otrzymujesz 70 gramów wysokiej jakości białka zaledwie z tego jednego źródła. Jogurt grecki to kolejna absolutna elektrownia dla zdrowia włosów, ponieważ łączy wysokiej jakości białko z probiotykami, które wspierają zdrowotę jelit. A pojawiające się badania pokazują, że zdrowota jelit jest bezpośrednio połączona ze zdrowiem włosów poprzez wchłanianie składników odżywczych. Pojedyncza filiżanka zwykłego jogurtu greckiego może zawierać gdziekolwiek od 15 do 20 gramów białka. Plus jest bogata w witaminę B5, również znaną jako kwas pantotenowy, który wykazał się w badaniach wspieraniem zdrowotą mieszków włosów i może pomóc w zapobieganiu ścieńczeniu włosów.
Wapń w jogurcie greckim również odgrywa rolę poprzez wspieranie wydzielania hormonów i enzymów zaangażowanych we wzrost włosów. Musisz konsumować co najmniej 0,7 do 1 gramu białka na funt masy ciała, jeśli poważnie podchodzisz do maksymalizowania wzrostu włosów. Co oznacza, że jeśli ważysz 150 funtów, potrzebujesz minimum od 105 do 150 gramów białka dziennie. I większość ludzi nie jest nawet blisko tej liczby. Moment spożycia białka ma również znaczenie. Rozprowadzenie spożycia białka przez cały dzień zapewnia, że Twoje mieszki włosów mają stałą dostawę aminokwasów zamiast uzyskania ogromnego napływu raz, a potem biegu na puste. Śniadanie jest szczególnie ważne, ponieważ po nocnym poście Twoje ciało rozkłada tkanki, łącznie z białkami włosów, i uzyskanie 25 do 30 gramów białka przy śniadaniu zatrzymuje ten rozkład i przesuwa Twoje ciało w stan promujący wzrost. Jogurt grecki z kilkoma orzechami i owocami tworzy doskonałe śniadanie wysokie białkiem lub jajka jajecznicze ze sautowanymi liśćmi lub pierś kurczaka ze słodkim ziemniakiem. Jakość Twoich źródeł białka ma ogromne znaczenie. Trzymaj się całych źródeł żywności, takich jak kurczak, ryby, jaja, jogurt grecki. I jeśli używasz proszku białkowego, wybierz wysokiej jakości, minimalnie przetwarzaną opcję. Twoje włosy to dosłownie struktura białkowa rozciągająca się z Twojej skóry głowy. Każdy włos jest zbudowany z aminokwasów, które pochodziły z jedzenia, które zjadłeś. Także jeśli chcesz grubsze, silniejsze, szybciej rosnące włosy, absolutnie musisz uczynić wysokiej jakości białko fundamentem każdego dnia Twojej diety. Więc masz to 7 potraw, które mogą dosłownie przekształcić Twoje włosy od wewnątrz na zewnątrz. Zaczynając od wysokiej jakości białka jako Twojej bazy. Następnie dodając tłuste ryby dla omega-3, jaja dla biotyny i kompletnych aminokwasów, orzechy i nasiona dla witaminy E i cynku, ciemne liściaste warzywa dla żelaza i folanu, owoce bogate w witaminę C, wspierające produkcję kolagenu i peptydów kolagenu, dostarczające bezpośrednio cegiełki, których Twoje włosy potrzebują. Kluczem jest konsekwencja. Nie możesz jeść łososia raz i oczekiwać wyników. Musisz uczynić te potrawy zwykłą częścią Twojej rutyny, budując posiłki wokół tych pełnych składników odżywczych opcji. Zacznij jutro od śniadania bogatego w białko. Jogurt grecki z jagodami i orzechami. Następnie na obiad duża sałatka z liściastymi warzywami zwieńczona grillowanym kurczakiem lub łososiem.
I na obiad kolejna porcja wysokiej jakości białka z warzywami. Mieszaj w Twoich peptydach kolagenu codziennie. Trzymaj świeże owoce wokół dla przekąsek. I w ciągu 8 do 12 tygodni będziesz zauważać małe włosy kiełkujące, mniej włosów w Twoim grzebieniu i istniejące włosy, które czują się grubsze. Jeśli ten film Ci pomógł, naciśnij ten przycisk Lubię to, zostaw komentarz ze swoim wiekiem i zasubskrybuj więcej treści zdrowotnych opartych na dowodach, które faktycznie działają.